Pierwszy dołek na błotnistym polku. Gdzieś to tu było. I mamy guzik z orzełkiem. Słabo widać, zaraz doczyszczę. Po oczyszczeniu tak się guziczek prezentuje. Uszka z tyłu nie ma. O. A jest tutaj, zobaczcie, uszko. Czyli przy oczyszczaniu uszkodziłem. Także mamy komplecik. No i fajnie. Lecimy dalej. Chwilę dalej wyszedł złomek. Popadał trochę deszcz. Strasznie grząski grunt jest na tym polu. Miałem po polu nie chodzić, ale siła wyższa po prostu jakoś mnie przyciągnęła. No i fajnie, bo guziczek wpadł. A tymczasem lecimy dalej. Kolejny dołek. Teraz wyskoczyła jakaś krągłość. Chyba grosik międzywojna, ale zaraz sprawdzimy po oczyszczeniu. No i mamy piękną dwójeczkę. Ale kurde strzał. Jeśli dobrze widzę, to jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy, yy, siódmy. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy albo tysiąc... No tak, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy. Kurde, ale strzał. Ja pierdzielę. Z tej strony orzełek. Ja pierniczę, no. To już mam dzień zrobiony. Kurde blade. Zobaczcie sami, jak się prezentuje. Ja pierniczę, w jakim stanie. Jeszcze w domu po oczyszczeniu to... To będzie, kurde. To, po co przyszedłem, naprawdę. Ale już mam dzień zrobiony. Pierwszy raz taką monetkę znalazłem.
I lecimy dalej. Zobaczymy, co to pole da. Ale dobrze dzisiaj czułem, żeby iść na pole, póki jeszcze jest niezasiane. Bo zobaczcie sami. Ja pierniczę. Ale strzał. O kurde. To nic, lecimy dalej. Teraz wyskoczyła szczepionka. Już dużo razy poznajdowałem szczepionki, ale nigdy pełną. Ta jest świeża, pełna. Szczepioneczka na jakieś lisy. Także nie wiem, zabierać, zostawiać, nie mam pojęcia. Ale jest szczepionka. Lecimy dalej. Wyszło słoneczko. Dołek wykopany. I tutaj, tutaj coś mamy. Zobaczymy, co to. Kurde, co się dzisiaj dzieje? Gdzie to jest? Szkaplerzyk gdzieś wypadł. Gdzieś tu był szkaplerzyk, jest. Patrzcie. Jaki zajebisty szkaplerzyk. Nie no, rewelka. Ale wypad, ja pierniczę. Urodzinowy wypad i moneta, szkaplerzyk. Kurde. Zaraz go oczyszczę i pokażę. Pierwszy w życiu szkaplerzyk. Rewelacja. Po, po delikatnym oczyszczeniu tak się szkaplerzyk prezentuje. Tu jest Jezusek. A z tej strony Maryjka. Medalik. Szkaplerzyk. No nie no, rewelacja, naprawdę. Ale mam kurde dzień zrobiony. Nie, nie wierzę w to. Ale to pole daje, ludzie. No, w końcu będzie jakiś gruby materiał. Ale się jaram, ja pierniczę, łapka w górę, bo naprawdę dzisiaj dzieje się, dzieje się, ludzie, dzieje się. O ja. Lecimy dalej. Żeby nie było za kolorowo, dół wykopany i wyszedł ząb tyranozaura. Kuźwa, co ja się zmęczyłem. A sygnał kurde jak dzwon. No ale nic, i tak mam dzień zrobiony. <laughs> Na razie mamy ciszę. Coś tam zapierdzi, ale nic sensownego.
Także za chwilkę jakąś pauzę będzie trzeba zrobić i wymyśleć, którędy chodzić dalej. Buty są masakrycznie zarąbane błotem, ale było warto, jak widzieliście. To jeszcze nie koniec dzisiejszego tupania, więc mam nadzieję, że jeszcze pole coś da. O! Jakieś takie popierdółki. Jakieś popierdółki. A tymczasem widzimy się przy następnym dołku. O, w oddali mam gości. Koniki jadą. Ale super dzień. Kurde. Fajnie to wygląda. Ale u mnie na razie bez większych rezultatów, ale lecę dalej. Tyle co powiedziałem, że bez większych rezultatów. Dołek. I mamy kolejną krągłość. Także czyś-, czyszczę. Niestety, kurde, przechadzając zgubiłem gdzieś szczoteczkę, także zobaczymy, czy uda mi się to palcami wyczyścić. Ale jest fajnie. Totalny zajazd. Ale chyba mamy dwadzieścia groszy P R L. Tam coś przebija. W domu zobaczymy na podsumowaniu, ale wydaje mi się, że to dwadzieścia groszy P R L. Kurde, fajnie się tak przejechać po polu. Jeszcze ekipowo. A ja co, zakopuję dołek i lecę dalej. Słonko wyszło, pogoda dopisuje. Czego chcieć więcej. Jeszcze takie widoczki. Fajnie. A teraz to, co lubię najbardziej. Idę sobie, idę. I cykwu! Krągłość na wierzchu. Ja to uwielbiam po prostu. No rewelka, ja pierniczę, co za dzień. Co za dzień. Telefon za telefonem do mnie dzwoni z racji tego, że mam urodziny, także mam nadzieję, że ten film będzie miał jakiś skład, ład i będzie dało się to pooglądać, no ale jak już wyskakują monetki na wierzchu, no to <laughs> będzie grubo. Oczyszczę i zaraz wam pokażę. No i mam coś mega starego. Niestety, kurczę, nie doczyszczę tak na już, ale z tej strony widać jakiś herb. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest jakiś herb, ale mi się ręce trzęsą, ja pierniczę. Na pierwszy strzał myślałem, że to sreberko, ale nie, to nie jest sreberko. Z tej strony jest herb. Tutaj widać jakąś twarz na otoczce.
Yy, są jakieś... No kurczę, no nie zidentyfikuję tego na chwilę obecną. Ale dzieje się, ja pierdzielę. Słuchajcie, czekajcie na podsumowanie, bo zapowiada się grubo. Takie monety na wierzchu. Ostro. Lecimy dalej. Zaczyna się zrywać wiatrzycho. Patrzcie, tutaj takie błękitne niebo. A za mną, o, byleby burza nie przyszła. Kurde, no, żeby mnie po prostu deszcz nie przepędził, bo chcę jeszcze poszperać. Nic, nie tracimy czasu, lecimy dalej. Dołek wykopany. Śpieszę się, zanim walnie deszczem. Kolejna krągłość. Ja pierdzielę. Akurat jak zaczyna sypać, to się spieprzy pogoda. O kurde. Zobaczymy, czy da się doczyścić na polu. Jak nie, to zobaczycie na podsumowaniu. Totalny zajazd na ten moment. Ale tutaj coś przebija i wydaje mi się, że to międzywojnie. Zobaczymy w domu, nie tracąc czasu i sygnałów przed deszczem. Może coś jeszcze uda się znaleźć. Widzimy się przy następnym dołku. Kurde, niedobrze, już zaczyna kropić. A niestety sreberko e, od jakiejś bułki, jaki po prostu śmieciuch. Mam nadzieję, że nie pieprznie deszczem, bo coś bym jeszcze pokopał, a jeśli nie, to za niedługo będziemy uciekali, bo już się wiatr zrywa, co słyszycie, zaczyna padać, także zobaczymy, jak to będzie. Póki co lecę dalej. Biło fajnie, a wyskoczyło takie wieko, kółko, cholera wie co to. Dobra, zawijamy, bo już, już zaczyna padać, już pada w zasadzie. Także widzimy się na podsumowaniu dzisiejszego dnia. Co? No ja nie wierzę w dzisiejszy dzień, nie? Tutaj był ten dołek, w którym wykopałem to, to coś okrągłe. A pod spodem był, znaczy się w tym samym dołku był sygnał i moneta, nie? Także były dwa sygnały w jednym dołku, skupiłem się na tym mocniejszym, ale przed zakopaniem sprawdziłem jeszcze ziemię, no i była monetka. Ja pierdzielę, co to za dzień. Ale to już widzę, że to będzie dziesięć groszy, tak, widać, że to jest dziesięć groszy P R L. W domu oczyszczę. No ale co, przy zakopywaniu od tak wpadła monetka jeszcze. No super, kurde, co za pole. Także lecę, żeby nie złapał mnie deszcz. A co gorsze, ulewa. Dobra, sprzęt już spakowany, zaczęło padać. To na dzisiaj koniec. Simplex w plecaku. E, marsz do samochodu, pozostało mi jeszcze z jakieś trzy cztery minuty. Grząskie błoto na tym polu już się zrobiło. Także widzimy się na podsumowaniu. Patrzcie, jak wyglądają buty. <laughs> Ja pierniczę.
Dobra, witam na podsumowaniu. Trochę to porozrzucane, ale jest. Fantem dnia zdecydowanie szkaplerzyk. Tak się prezentuje. Pierwszy w życiu szkaplerzyk. Drugim fantem dnia jest y, dwa hellery z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Austro-węgierska moneta. Z cesarstwo austro, austro-węgierskie. Także no jest... Nie jestem pewny, czy to nie jest sreberko. Muszę jeszcze doczytać. Ale jest fant. Później mamy guziczek z orzełkiem. Z napisami z tej strony jest Łódź. Tutaj chyba też jest cesarstwo, z tym, że jest to zajazd totalny. Ale widać z tej strony... Kurczę, na kamerze tego nie widać, ale jak się człowiek przyjrzy, to jakiś herb tam jest. Yy, P R L-ki, dziesięć P R L, drugie dziesięć P R L i dwadzieścia groszy P R L. Kamienie, które rzuciły mi się w oczy. Też całkiem fajne. No i tak się prezentuje dzisiejszy wypad. Jeszcze jakieś, to najprawdopodobniej jest y, jakiś kurde pocisk czy coś w ten deseń. Jakieś takie coś od czegoś. Mniej ciekawe. No ale zdecydowanie te dwa hellery to po prostu zrobiły dzisiaj mi dzień. Razem ze szkaplerzykiem. Po prostu mamy cesarstwo. Jest super. Także jeśli się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, zawsze to zasięgi podbije. I napawa to chęcią do nagrywania następnych materiałów. I w takim razie widzimy się w następnym odcinku. Dzięki.